Jeśli zostaniemy potrąceni na przejściu dla pieszych, to pamiętajmy o tym, że należy nam się odszkodowanie z polisy OC komunikacyjnego sprawcy wypadku. Ale równocześnie pamiętajmy o tym, że w ostatnim czasie zmieniły się przepisy, które nakładają na pieszych zwiększone środki ostrożności. To znaczy, że przechodząc przez jezdnię nie możemy wpatrywać się w ekran smartfona, przeglądając Facebooka czy odpisując na wiadomości. Jeśli zostaniemy potrąceni właśnie w takiej sytuacji, ubezpieczyciel sprawcy może próbować pomniejszyć nam odszkodowanie tytułem tak zwanego przyczynienia. To instytucja znana w ubezpieczeniach. Ona jest stosowana na przykład wobec rowerzystów, którzy przejeżdżają przez pasy w miejscu, gdzie jest to niedozwolone, zamiast zsiąść i sprowadzić rower. Jest to też instytucja stosowana wobec pijanych pieszych, którzy na przykład idą poboczem, tak nieszczęśliwie zataczają się, że wpadają pod samochód. Tu również ubezpieczyciele pomniejszają wypłacane odszkodowania i obawiamy się, że podobna instytucja przyczynienia będzie wykorzystywana w tych sytuacjach, przy czym trzeba też pamiętać, że dla równowagi ustawodawca wprowadził kolejny obowiązek wobec kierowców, to znaczy muszą się oni zatrzymać przed przejściem dla pieszych, ustępując po prostu pierwszeństwa pieszemu nie tylko będącemu na pasach, jak to miało miejsce do niedawna, ale również zbliżającego się do przejścia dla pieszych. Ta zmiana przepisów jest bardzo pożądana, dlatego że według danych policji za 2020 rok wynika, że na przejściach dla pieszych zdarzyło się około 2900 wypadków, w których ucierpiało około 3000 osób, z czego 200 osób zmarło. Należy mieć więc nadzieję, że te nowe obowiązki wobec kierowców, jak i pieszych przyczynią się do tego, że tych wypadków będzie dużo mniej.